Na serwer nadciągają mroczne czasy. Zdrowi bez przerwy walczą z armią nieumarłych. Trwa wojna. Wladimir powrócił jeszcze silniejszy. On i jego zombie dążą do wyznaczonego celu.
Który taki jest wpadł, was wszystkich zamienię w zombie.
Przejęcia kontroli nad przepiękną Widzolandią. Żywi robią co w ich mocy, aby do tego nie doszło. Wzbogacają się o lepsze, mocniejsze bronie, aby przetrwać jak najdłużej i przerwać działania Wladimira. Jednak nie jest to takie proste. Za każdą śmierć zimni stają się jeszcze bardziej potężniejsi. O ile dobrze pamiętacie, w poprzednim odcinku Narf został zabity przez najwierniejszego zombie Wladimira.
No i ciekawe, co będzie w następnych odcinkach.
Co za tym idzie, i on stał się tak zwanym żywym trupem.
Jak się...
O! Ty! Zielona poczwaro, cześć Rudzielcu. Prywiet, dobrze cię widzę. Mam dla ciebie zadanie, bardzo ważne. A ty jeszcze nic mi nie przyniosłeś. Wiem, że nie przyniosłeś, nie kłam mnie. Masz iść i zabijać, po to cię stworzyłem. Masz mi przynieść ofiary, złoto, bogactwo. Won już! Przynieś wszystko, co możesz.
Aha, szkieletory. O kurde, ile tu jest potworasów, ja pierniczę. Czekaj, czekaj. O! Fuck! Fuck! Gdzie? To ty! Narf, proszę cię, nie rób! Narf, nie rób głupot, Narf, ja jestem... Ja peace, peace, peace forever! Nie, Narfik, proszę, będę musiał cię zabić! Narf, nie! Narf, kolejna ofiara przez Wladimira! <laughs> Narf!
Wyrzuciłem przez przypadek.
A, dobra, nie, okej, dobra. Czemu trzymasz mięso w ekwipunku?
Nawet mi to, czekaj, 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 czekaj.
Podgniłem, zapomniałem o tym.
<laughs>
Ej, nie wiem, jak nie było tego
Dobra, okej.
zrobione. O ja pierdzielę, dobra. Patrzcie, teraz mamy taką obronę, że nikt nie podejdzie do.
Kurde, czemu w tamtą stronę wykierowane?
Teraz, no bo...
Jak to nie działa? No ale, no dobra, w sumie od wody.
O, w ogóle...
Nie widziało mi się, no przecież kurde.
Wracaj tak jak pojąłem.
Muszkiet. A już, idę, no właśnie, dobra, czekaj, i to się, i się robi to te.
Ej,
Aaaa! Czemu na dole, czemu na dole, czemu na dole, czemu na dole? Czemu na dole, czemu na dole, czemu na dole, czemu na dole? O! No Goddammit, a, Cyprian, dobra, jest, leży, okej, Cyprian leży. Skak! O, fuck, fuck, dobra, jest Kaja, Kaja wróciła! A, goddammit, wpadłem w to.
No to jest nasze dzieło. Mam nadzieję, że Wladimir będzie dumny. Usunęliśmy tutaj. I ulepszyliśmy pewną rzecz, ale nie wiadomo jak. Dobra, Joda, nie przesłuchaj mnie już. Taki Komorowski, co ty gadasz? Chodź, Joda, lepiej, lepiej, lepiej chodź, bo jeszcze wróci tu i będzie wiedział. Ale Joda, chodź za mną, błagam.
Nie.
A ja mam kilof, fajny kilof, pamiętasz ten kilof? Chodź tu, tu jest kilof.
To nie twój to nie.
Chodź, chodź za kilofem. Fajny kilof, Boże, ile tu kurczaków. Idzie za mną, Joda? Musimy dotrzeć do mojego domku i musimy dokończyć ten bunkier.
Zagłem XD, XD, idę.
Jeju, Joda, ty to masz grubo, grubo. Co ja z tobą zrobiłem? Lepiej. XD. <laughs> Jeju, Minecraft, czemu mnie nie? Chodź za mną lepiej. Bo ja się boję ciebie zostawiać, bo nie wiem, co się...
To jest Emo.
Co? Kto jest Emo?
Minecraft. Bo się podniesie.
Minecraft. <laughs> Śmieszne, Joda.
O, patrz.
Co?
Domek.
O, tam jest mój domek, już jestem w pobliżu.
No. Ale nie, z tej strony bardzo.
Chodź, chodź. Jak z tej strony? Co? Jaki domek? Idziesz tam za mną? Joda.
Nie, gdzie idziesz?
Do mojego domu, chodź ty.
Proszę.
Chodź. Jeju. Jak dziecko, jak dziecko, jak dziecko, co się z nim dzieje? Idę za tobą, idę sam. Jeju, ale kilof mam.
Nie. Kilo. A tu jest.
Joda. Jak pójdziemy po ten kilof, będziesz już spokojniejszy. Chodź, Joda, chodź, chodź. Musimy do domku pójść. Chodź, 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 chodź.
O, ej.
Hej!
Halo? Telewizja.
Kto tu był?
Orange poczta głosowa. A to nie.
Co z telewizor?
Tutaj, co jest tu?
Czemu ten telewizor tu jest?
Tabliczka. Pusta.
Ej, czekaj, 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 coś mi tu nie gra. Musimy sprawdzić mój dom. Chodź lepiej na dół, chodź, chodź.
Ja na zewnątrz poszukam.
Proszę, lepiej chodź za mną. Nie chcę sam chodzić do piwnicy. Dobra, idziemy. Jesteś gotowy? Jak coś tam będzie, pamiętaj, atakuj.
Zjadłeś?
Co zjadłem? Czekaj, HP mi się zregeneruje. Dobra, chodź. Chodź, chodź na dół.
I mówisz.
Nie, nie bój się, nic tam nie będzie. Chodź.
Halo? Halo?
Chodź, chodź. Boże, ja oszaleję z nim. Oszaleję z nim.
Jezus! Pomóż mi, Jula!
Gówno prawda, co to ma być? Tylko jeden? Ma być krew! Mord! A nie tylko jeden zabity. Masz się poprawić, bo jak nie, to ci zjem, rozumiesz? Ja wiem, że ty nie panimajesz. Masz być poprawa, bo jak nie, to cię spalę żywcem. Dobra, won, już, poprawiam się. Zabijam, won, won.
Czekajcie, ja wezmę pochodnie do ręki. O. No, trzymajcie.
O, dzięki.
A!
O nie!
A! Ha, ha! Rozstawiać świeczki, rozstawiać świeczki! Gdzie? Gdzie biegną? A, za nami, za nami, za nami! Za nami! God damn it, dobra, no jest, narf leży. A, Nazes. O, god.
Jestem w piekle, ludzie, co się tutaj dzieje? No nie. Nie przecież jestem jeszcze nad lawą, Jezu. Ja bym tam spadł, nie, no, do takich rzeczy nie chcę myśleć. O fuck, co ja tu mam zrobić, widzowie? Proszę was, piszcie w komentarzach, jeszcze jestem w Froxie. Jezu, jak ja to mogłem zrobić? Jak to coś, ten zombie, jak to mogło zrobić? Nie no, po prostu jakaś masakra, co to się dzieje, ludzie. O fuck, dobra. Jezu, proszę was, piszcie, moi drodzy, w komentarzach, co ja tu mam zrobić, jak ja mam uciec. Mimo że to... Cyprian. Jak widać, przeżyliśmy. Jeżeli jesteś ciekawy, co się z nami stanie, zostaw lajka pod tym filmem oraz zasubskrybuj mój kanał, jak i Cypriana, ponieważ u niego będzie kontynuacja naszej przygody. Trzymajcie się. Cześć.